Dobry wieczór wam wszystkim. Ja wiem, mamy spieprzone czasy, ciężkie, nie jest łatwo. Wielu z was na pewno wolałaby po prostu siedzieć pod kocykiem, nic nie robić i liczyć na to, że wszystko samo się zrobi. Na szczęście wielu Polaków nadal ma ochotę coś zrobić. Oczywiście nie wszyscy mogą, bo różne sytuacje i życiowe, i przede wszystkim finansowe powodują, że muszą zapierdalać na ten Boży chlebek w naszym pięknym kraju. I jeszcze do tego wszyscy musimy te podatki odprowadzać. Trochę tak jak w bajce o Królu Popielu. Wszyscy musimy karmić tego naszego wroga, który zawładnął naszą ziemią. Ale pamiętajcie, że w tej samej bajce, po tym jak napełniono spichlerze tego pasibrzucha kosztem oczywiście pracy ludzi, finał okazał się bardzo gorzki dla tego oto jegomościa. Dlatego nie poddawajmy się, bądźmy jedni. Przyjdzie czas, że Polacy zjednoczą się i myślę, że on jest bliższy, coraz bliższy. Dajmy sobie tylko szansę, czas, a wyjdzie nam na dobre. Teraz mamy czas hartu, hartowania naszych ciał, naszych umysłów, naszego serca. Z czasem do wszystkiego dojdziemy, z czasem wszystko się ułoży po naszej myśli. Myślę, że mamy ciekawe czasy, takie czasy, w których może się wszystko odwrócić w każdym kierunku. To zależy wyłącznie od nas oraz tego, czy my się nie poddamy. A na pewno się nie poddamy. Tacy ludzie jak my będą o to dbali. Dobrej nocy.
We are the Polish, the Slavic nation, with the richest culture.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
między swemi,
W jakim kraju?
w polskiej ziemi,
Czym ta ziemia?
mą ojczyzną,
Czym zdobyta?
krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
A w co wierzysz?
Polskę wierzę,
Coś ty dla niej,
wdzięczne dziecię,
coś jej winien.
oddać życie.
Kto ty jesteś?
Polka mała,
Jaki znak twój?
lilia biała,
Gdzie ty mieszkasz?
między swemi,
W jakim kraju?
w polskiej ziemi,
Czym ta ziemia?
mą ojczyzną,
Czym zdobyta?
krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
A w co wierzysz?
w Polskę wierzę,
Coś ty dla niej,
wdzięczne dziecię,
coś jej winien.
oddać życie.